Witajcie. Przed nami lekcja dotycząca gadów, dlatego postanowiłam pokazać Wam moje zwierzątka domowe. Są to gekony orzęsione. Zanim jednak pokażę Wam gekony, chcę pokazać, w jakich warunkach hodowane są te zwierzęta. Po pierwsze, potrzebne jest terrarium. W tym terrarium jedna ze ścian pokryta jest korkiem. Tam są również półeczki, po których gekony mogą się wspinać. Rozciągnięta jest również lina. Znajdują się tam również rośliny, w tym przypadku akurat żywe, natomiast można też w terrarium mieć rośliny sztuczne. Znajduje się też gałąź z otworami, które też mogą służyć do ukrywania się, i miseczki. W tej mniejszej miseczce z tyłu znajduje się pokarm w postaci roślinnej papki, takiego przecierku owocowego. Natomiast do tej większej miseczki wkładane są żywe okazy świerszczy, które są przysmakiem gekonów. W terrarium są też dwa rodzaje światła. Pierwsze z nich to żarówka, która może podgrzewać temperaturę panującą w terrarium. W związku z tym, że gekony są zmiennocieplne, więc ich temperatura ciała jest taka jak temperatura otoczenia. Możemy w niewielkim stopniu dogrzewać otoczenie, żeby podnieść również temperaturę ciała gekonów. Drugi rodzaj światła to światło czerwone, ponieważ gekony są aktywne nocą i my, chcąc je obserwować, włączamy takie czerwone światło, którego gekony nie widzą. W terrarium robi się nieco jaśniej i możemy obserwować aktywność tych zwierząt. Pokażę Wam teraz gekony. E, gekony mam dwa. One mogą poruszać się po ściankach nawet bardzo śliskich powierzchni. Mają na palcach łapek takie specjalne przylgi, które ułatwiają im utrzymywanie się właśnie na tych szklanych powierzchniach. Zajrzymy do środka. Gekon orzęsiony ma nad oczyma, wzdłuż głowy i grzbietu rzęski. Stąd też jego nazwa gekon orzęsiony.
Ich ciało jest dość chłodne, ono nie jest śliskie, jest raczej chłodne, pokryte łuskami i suche. Nie tak jak w przypadku płazów, gdzie mieliśmy śluz. Tutaj śluzu nie ma, są łuski. E, oczy nie są osłonięte powiekami, dlatego żeby je nawilżać, przemywać, gekony oblizują je językiem. I jak zobaczycie, jeden nam się schował pod liść, ale może uda się go pokazać. To nie jest czas aktywności gekonów, one będą aktywne raczej nocą, więc teraz powinny odpoczywać. Jeden z nich posiada ogon, natomiast ten drugi ogona nie ma. E, jaszczurki w chwili zagrożenia odrzucają ogon. Ten ogon jest mocno unerwiony i po odrzuceniu przez długi czas wykonuje jeszcze bardzo dużo ruchów, podskakuje, zwija się i w ten sposób skupia na sobie uwagę drapieżnika, a w tym czasie jaszczurka może spokojnie uciekać. No i niestety jeden z gekonów właśnie tego ogona się pozbył. Wystraszył się bardzo, kiedy otwierałam terrarium. Gekony właściwie nie piją w typowy sposób. Zlizują wodę ze ścianek terrarium, kiedy za pomocą spryskiwacza nawilża się też ich otoczenie. Tutaj wyglądają na spokojne i powolne, natomiast potrafią naprawdę bardzo szybko się poruszać, szczególnie kiedy polują, wykonują szybkie i gwałtowne skoki, żeby upolować świerszcza. Jeżeli ktoś nie potrzebuje zwierzątka, które będzie brał na ręce i z którym będzie się bawił, a jedynie je obserwował, to gekony są świetnymi właśnie takimi zwierzętami. Nie wymagają wiele opieki, także polecam. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.